Witam Państwa, nazywam się Sławomir Majda, jestem osobą jasnowidzącą. Pozwolę sobie przedstawić drugi raport dotyczący koronawirusa. Pierwszy nagrany został w roku dwa tysiące dwudziestym, kiedy pandemia no, blokowała, niszczyła Włochy. Drugi nagrywam po roku. Nie będę mówił o realiach pandemicznych, bo to Państwo z mediów sobie wyciągniecie, a tylko te elementy, które udało mi się przez ten rok jako osobie jasnowidzącej wyłapać. Pozwolę sobie tutaj na podstawie laleczki pewne rzeczy pokazać. Proszę Państwa, osoby, które spotykałem w tamtym okresie, miały na głowach korony koronawirusa. One są specyficzne, podobne, jeśli ktoś widział korony żelazne królów wandalskich w Hiszpanii, ale wykonane z żelaza, z takimi, powiedzmy, bolcami, no to powiedzmy, gdyby ta kobieta miała koronę na głowie, no to te pałeczki koronawirusa u ludzi wyglądają tak. No nade mną miałyby około sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów, gdybym ja je miał. Mówiłem o tym na filmie nakręconym z drugą osobą jasnowidzącą, panem Andrzejem Piotrowskim. On jest dostępny w internecie, też pod hasłem koronawirus z moim nazwiskiem. Proszę Państwa, no, te korony są, czy powiedzmy nam są pokazywane w dwóch barwach, czarna i złota. Złota, czyli wyższej jakby rangi, jakości. Osoby ze złotą koroną w zasadzie powinny chorować na koronawirusa. Czy przeżyją, to jest już inna sprawa. Ta pozłota, czy powiedzmy korona złoto świecąca, ona oznacza, że dusza w jakiejś inkarnacji inkarnowała jako no, ten wirus, ale na tyle aktywny, kreatywny w swoich działaniach, że no, przyczynił się do jakichś mutacji, do wielkich szkód w populacji. Nie mówię ludzi, ale może zwierząt, no, tam gdzie, tam gdzie te wirusy były aktywne, do, mogły się przyczynić do zgonu wielu osób. W związku z tym no, te osoby ja bym widział jako inaczej. Wtedy myślałem, że te osoby jako pierwsze mogą zachorować, czy no, mieć jakieś poważne powikłania. Mamy kwiecień, początek kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co się nowego pojawiło? Proszę Państwa, ja przez rok różnym osobom promowałem taką solankową substancję wytworzoną, czy promowaną przez pana Mehrana Keshe, której koszt dla całego małego miasteczka, zabezpieczenie całego miasteczka przed koronawirusem to jest trzy złote. No pomijam słoik Po majonezie chyba to jest, czy po jakichś tam przyprawach. Pomijam ten koszt, tak? Czyli koszt tego, co jest w środku, to jest około trzech złotych dla całego miasteczka. Proszę Państwa, to jest zawartość sól, woda zwykła i e, podany przez pana Mehrana Keshe sposób wykonania elektrolitu z płytki czystego cynku i y, płytki y, miedzi. Tak? Dwa druciki w środku, bateryjka u góry, y, płytka jedna na dole, płytka na dole, na, jedna płytka po jednej stronie drucika, na drugim druciku drugi, połączone to w ciągu doby wytwarza się nam taki elektrolit i tego nie używamy, a wsadzamy to do wody. Tu wody nie ma akurat, żeby było jasne. Wsadzamy to do wody po piętnastu minutach. Mamy coś, co jest napromieniowane silną, silnie napromieniowane tą miedzio-cynkowo-solankowością, nie wiem jakby to inaczej nazwać. Pijemy szklankę tego na tydzień. To jest wszystko, co trzeba było zrobić. I proszę Państwa, ja rozdawałem, czy promowałem, nosiłem tam po znajomych w różnych instytucjach, no mam takich, takie grupki, na których mi tam zależało. Mówię, pijcie tego szklankę dziennie. Czyli to jest to, to jest to, nie to. Z tych osób znajomych wszyscy się pochorowali z wyjątkiem jednej rodziny, której akurat e, osoba e, no, przejęła się tym i tą szklankę starała się ten raz w tygodniu podać rodzinie i sobie. Tam się nikt nie pochorował, wszyscy inni się pochorowali, bo mieli lepsze pomysły, tak? Albo co dwa tygodnie, albo sporadycznie, jak się przypomniało, albo mniej, albo więcej, albo kapkę. No nie zadziałało. Ten środek nie leczy. Ja myślę, że może on y, być pomocny przy inhalacjach, kiedy, kiedy nos jest zatkany, ktoś nie ma węchu, tak? Wtedy inhalujemy, ale nie to, a to, co żeśmy, to, co nam się tu wytworzyło w tej, w tym naczyniu szklanym, tak? Czyli inhalacje, no typowe inhalacje, tak jak się inhalacje robi, to na bazie, na bazie tej zwykłej wody z kranu, tak? Tylko w której moczyło się ta solankowość przez piętnaście minut. Tym się inhalujemy, powinno wyczyścić, no nie wiem, w krótkim czasie, ale nie mówię Państwu jak, bo no jeszcze nie ma sygnałów, akurat znajomi się teraz pochorowali i wychodząc z tego, no za jakiś czas dopiero będziemy wiedzieli, jak to działa do tych celów. Nie jest to lekarstwo, a amantadyna prawdopodobnie działa skutecznie, lek na Parkinsona, więc Może w tą stronę by trzeba było iść. Proszę Państwa, maseczki. Ja jestem tak pewien tego środka, że maskę noszę tylko z tego tytułu, no żeby nie narazić się na jakiś mandat karny. Jestem pewien, że mógłbym wejść na oddział zakaźny, nic by mi się nie stało. Ale też, no, ja mam stronę pod nazwą Modlitwa inna niż wszystkie i jakby dwa środki, czyli to plus te modlitwy, plus intencje, plus pamięć regresywna, plus osobiste modlitwy, plus przepraszanie, uzdrawianie. No, wykonałem to rok temu, kiedy pandemia była jeszcze we Włoszech. Spośród tych znajomych, bliskich, którzy biorą wodę bazującą na tych, na tej substancji, zwykłą wodę z kranu, tylko że moczoną, że tak powiem, z tym nikt się nie pochorował, nic się nikomu nie dzieje. Nie wiem, co będzie za rok, nie wiem, co będzie za e, dwa lata. Proszę Państwa, <clears throat> e, jedna z osób, którym promowałem, dosłownie nosiłem ten baniak i mówię, chcecie? Brali. Trzymały panie przy nogach. Mówię, pijcie, bo to nie jest do tego stosowane. Pijcie co tydzień szklankę. Trzymały przy nogach i któregoś dnia przyszła do mnie pani i się pyta, jak ona wygląda. Proszę Państwa, miała wokół siebie czerń. Ale była to czerń całego ciała. Ja widzę czerń, tu pokazuję coś czarnego, tak? Proszę Państwa, czerń tego typu jest czernią rakową, tak? Taka jak ekran, jak monitor wyłączonego komputera, czy telewizor wyłączony, tak? Czerń, ale to w tym guście coś. To jest czerń rakowa. No i coś podobnego zobaczyłem, ale w całym korpusie ciała. Myślałem, że ona ma intensywnego raka, no nie mogłem jej tego powiedzieć. Następnego dnia rozłożył ją koronawirus. No po dwóch tygodniach wróciła do pracy. Koleżanka również się za, mm, pochorowała, też nie piła mm, tego. Zacząłem analizować u osób, nawet pytać się namolnie, tych, u których widziałem czerń, taką właśnie jak u tej pani. E, zacząłem pytać, y, czy miały wirusa, czy mają, czy oczekują, że będą miały. No, osoby, no, różnie, różnie to wygląda. Ta czerń covidowa, tak bym ją mógł nazwać, to moim zdaniem jest wokół całej postaci, powiedzmy, tak? Na grubość człowieka, czyli u mnie gdyby była, czy u tych, u tych osób, które widziałem, to do grubości dłoni wokół korpusu. Tak to wygląda, tak? Czyli całe ciało czarne, U osób, które miały panią aptekarkę, byłem yy, chętny zapytać, no i odpowiedziała mi, że miała w styczniu, mamy kwiecień, miała w styczniu, to dalej miała tą czerń covidową, czyli yy, nie ma, czy przeszła, yy, przeszła schorzenie, ale są te ślady. Nie wiem, jak to wygląda w organizmie. Jeśli ktoś ma zatkany nos, to tam gniazduje, to jest taka czarna przestrzeń w nosie, gniazduje jeszcze koronawirus. No, rodzina się poodparniała, ale no, ten koronawirus dalej w organizmie jest. Ten, ta utrata węchu nie jest bezprzyczynowa. Proponuję wtedy inhalację, jak już wspomniałem, z tego, z tego środka. Nie wiem, co z tą czernią. No, dalej, moim zdaniem, to albo jest produkt przemiany materii wirusa, gdzie w dalszym ciągu organizm jest jeszcze konsumowany przez wirusa. No bo to za długo trwa, ta, ta, ta czerń za długo się utrzymuje. No żeby to Państwu zobrazować, no to może o, tak. A gdyby wokół, gdyby wokół tej postaci, o, było coś takiego, no to to, to no trzeba byłoby jeszcze dla osób jasnowidzących umieć rozróżnić to od schorzeń raka. Ta czerń covidowa, ona jest taka moherowa bardziej, tak jak, jak wełna, taka przezierna lekko. A, a rak jednak jest, no w moim przynajmniej jasnowidzeniu, taki ciemno, ciemno, właśnie jak ta folia, którą pokazywałem. Tak. Zapraszam na moją stronę o nazwie Modlitwa Inna niż Wszystkie lub na YouTube. Tam są dwa filmy, chyba napisałem dwa artykuły, w tym jedna modlitwa poświęcona koronawirusowi, uwalnianiu się od niego. Ja nie mówię, że to jest w stu procentach naraz skuteczne, tak? Że bierzemy to od ręki i, i nam puszcza. Ale próbujcie Państwo. Wszystkiego dobrego.